W dzisiejszym odcinku Wiadomości Kryminalnych między innymi deportacje ukraińskich przestępców, kolejne ataki na granicy polsko-białoruskiej. Ukraiński dziennikarz ponownie zabrał głos w sprawie prezydenta. Ukraińcy szturmują polską granicę. Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji poinformowało o wydaleniu z Polski 15 obywateli Ukrainy, którzy byli wielokrotnie karani za różne przestępstwa i wykroczenia. Decyzję zrealizowała Straż Graniczna, która doprowadziła ich do granicy i przekazała stronie ukraińskiej. Jak podkreślono, osoby te miały na koncie poważne naruszenia prawa, takie jak posiadanie narkotyków i substancji psychotropowych, kradzieże, rozboje, fałszerstwa, jazda w stanie nietrzeźwości, a także organizowanie nielegalnego przekraczania granicy. Wśród wydalonych znalazła się również osoba figurująca w oficjalnym wykazie cudzoziemców, których pobyt w Polsce jest uznawany za niepożądany. Dane wszystkich 15 obywateli Ukrainy zostały wpisane do rejestru osób niepożądanych na terenie Rzeczypospolitej Polskiej. Jednocześnie wobec każdego z nich orzeczono zakaz ponownego wjazdu do naszego kraju, w zależności od skali naruszeń, na okres od 5 do 10 lat. Rzeczniczka resortu, Karolina Gałecka, podkreśliła w oficjalnym komunikacie, że Polska pozostaje państwem otwartym i przyjaznym wobec cudzoziemców, jednak nie będzie tolerować łamania prawa przez obcokrajowców bez względu na ich narodowość. Jak zaznaczyła, służby będą konsekwentnie i stanowczo reagować na wszelkie przypadki naruszania bezpieczeństwa oraz porządku publicznego. Resort poinformował również, że od początku bieżącego roku Polskę musiało opuścić przymusowo już około 1100 obcokrajowców. Podstawą takich decyzji są przepisy ustawy o cudzoziemcach z 2013 roku, w szczególności artykuł 302, który przewiduje możliwość wydalenia w sytuacjach związanych z obronnością i bezpieczeństwem państwa, ochroną porządku publicznego bądź ochroną interesów Rzeczypospolitej Polskiej. Straż Graniczna poinformowała o kolejnych niepokojących zdarzeniach na granicy polsko-białoruskiej. Tylko 28 sierpnia w Podlaskim Oddziale Straży Granicznej odnotowano blisko 160 prób nielegalnego przekroczenia granicy. Migranci podejmowali próby sforsowania zarówno zapory na granicy lądowej, jak i przejścia przez rzekę Świsłocz oraz kanał Augustowski. Najwięcej zdarzeń miało miejsce na odcinkach ochranianych przez placówki Straży Granicznej w Mielniku, Czeremsze, Białowieży, Narewce, Michałowie i Płaskiej. Część cudzoziemców tworzyła kilkudziesięcioosobowe grupy, które działały w sposób skoordynowany, aby przełamać linię graniczną.
Wielu z nich, widząc zdecydowaną reakcję polskich służb, wycofywało się w głąb Białorusi. Sytuacja była szczególnie niebezpieczna w rejonie Narewki. Tamtejsi funkcjonariusze zatrzymali 21-letniego obywatela Ukrainy, który przyjechał odebrać migrantów, wcześniej nielegalnie przekraczających granicę. Z kolei w pobliżu Hajnówki wpadł 28-letni Polak. Przewoził Afgańczyka, który kilka godzin wcześniej przedostał się z Białorusi na teren Polski. Zatrzymany został uznany za kuriera, którego rolą było dostarczenie cudzoziemca w głąb kraju. Straż Graniczna poinformowała również o incydentach agresywnych. Podczas jednej z interwencji migranci, sfrustrowani nieudanymi próbami przedostania się do Polski, zaatakowali funkcjonariuszy kamieniami oraz kijami z wbitymi gwoździami. Na szczęście dzięki natychmiastowej reakcji mundurowych udało się odeprzeć atak i zapobiec poważniejszym obrażeniom. Według oficjalnych danych od początku 2025 roku na odcinku granicy polsko-białoruskiej zatrzymano już 133 osoby podejrzane o organizowanie bądź ułatwianie procederu przerzutu migrantów. Służby podkreślają, że liczba ta systematycznie rośnie, co potwierdza nasilającą się działalność grup zajmujących się przemytem ludzi. Straż Graniczna zapewnia, że wszystkie próby nielegalnego przekroczenia granicy są monitorowane i rejestrowane, a funkcjonariusze pozostają w pełnej gotowości. W związku z coraz częstszymi atakami ze strony migrantów, interwencje przeprowadzane są z udziałem dodatkowych sił i środków, aby skutecznie chronić granicę państwową oraz bezpieczeństwo funkcjonariuszy. Witalij Mazurenko, ukraiński dziennikarz, ponownie zabrał głos w sprawie swoich kontrowersyjnych wypowiedzi pod adresem prezydenta Karola Nawrockiego. W rozmowie z portalem Onet stwierdził wprost, że nie żałuje słów wypowiedzianych we wtorkowym programie Debata Gozdyry w Polsat News, gdzie określił głowę państwa mianem pachana, terminu oznaczającego przywódcę kryminalnego w rosyjskich więzieniach.
Retoryka i zachowanie pana Nawrockiego, który wykazuje zachowanie nie prezydenckie, a wykazuje zachowanie pachana, тобто przywódcy kryminalnego. Tylko zachowanie pachan to jest z slangu więziennego rosyjskiego takie określenie, które wskazuje na człowieka, który rządzi jako taki no, po prostu autorytet i na czyim autorytecie wszystko to ma opierać się. Bo najpierw przyjdą za Ukraińcami, a później przyjdą.
Wie pan co, ale przepraszam pana bardzo, ale przepraszam pana bardzo. Wie pan co, ale to jest obraźliwe dla polskiego prezydenta, to jest głowa państwa i wydaje mi się, że powinien pan się zastanowić, czy takie określenie jest na miejscu. Jeżeli porównuje pan polskiego prezydenta do osoby ze świata więziennego, z całym szacunkiem.
Nie czuję żadnej skruchy za to, co powiedziałem. Dla mnie, jako dziennikarza, wartością nadrzędną jest wolność słowa. Jakiekolwiek próby ograniczania swobody wypowiedzi są absolutnie niedopuszczalne, podkreślił Mazurenko.
Dziennikarz odniósł się także do przeprosin, które wcześniej zamieścił w mediach społecznościowych. Przyznał, że nie były one podyktowane osobistym żalem czy refleksją, lecz obawą o bezpieczeństwo swoich bliskich. Umiem przyjmować ciosy, ale nie chciałem, by fala hejtu uderzała w osoby mi najbliższe. To jedyny powód, dla którego zdecydowałem się na taki krok, powiedział. Mazurenko skomentował również wezwania do pociągnięcia go do odpowiedzialności karnej za znieważenie prezydenta. Według niego była to próba zastraszenia środowiska dziennikarskiego. To miało być ostrzeżenie, by u mnie i innych kolegów uruchomiła się autocenzura, gdy będziemy chcieli krytykować pana Nawrockiego czy polityków Prawa i Sprawiedliwości, ocenił. Jednocześnie ostro skrytykował polityków PiS i Konfederacji, nazywając ich brunatną częścią oraz piątą kolumną Moskali w Polsce. Sprawa wywołała szeroką dyskusję. Prowadząca program Agnieszka Gozdyra jeszcze na antenie zwróciła Mazurence uwagę, że jego słowa są obraźliwe wobec prezydenta. Jednak dziennikarz nie zdecydował się ich cofnąć. Konsekwencje były jednak szybkie i dotkliwe. Mazurenko został zwolniony z redakcji portalu Obserwator Międzynarodowy. Od jego słów zdystansował się także Katolicki Uniwersytet Lubelski, gdzie w przeszłości był doktorantem. Kancelaria Prezydenta Rzeczypospolitej oraz liczni politycy Prawa i Sprawiedliwości i Konfederacji jednoznacznie potępili wypowiedź dziennikarza, wzywając organy ścigania do wszczęcia postępowania. Sprawa wciąż budzi emocje i dzieli opinię publiczną, stając się kolejnym punktem sporu o granice wolności słowa w Polsce. Policjanci zarządu w Rzeszowie Centralnego Biura Zwalczania Cyberprzestępczości doprowadzili do Polski 29-letniego obywatela, który został zatrzymany na terenie Niemiec. Mężczyzna był poszukiwany od 2022 roku dwoma listami gończymi i objęty europejskim nakazem aresztowania. Zarzuca mu się poważne przestępstwa o charakterze seksualnym wobec osób małoletnich. Według ustaleń śledczych podejrzany wykorzystywał fałszywe profile w mediach społecznościowych, aby nawiązywać kontakty z nieletnimi. Stopniowo zdobywał ich zaufanie i stosował techniki manipulacji, które miały prowadzić do uzyskania materiałów o charakterze intymnym. Następnie groził ich ujawnieniem w sieci, aby wymuszać dalsze działania. Zgromadzone w ten sposób treści miał wykorzystywać oraz rozpowszechniać na zamkniętych forach internetowych. Funkcjonariusze Centralnego Biura Zwalczania Cyberprzestępczości prowadzili złożone działania operacyjne i analizę śladów cyfrowych. Mimo stosowania przez podejrzanego licznych zabezpieczeń, udało się ustalić jego tożsamość i miejsca pobytu. Z ustaleń wynika, że ukrywał się w Holandii i Niemczech, używając podrobionych dokumentów oraz fałszywych danych osobowych.
Dzięki współpracy międzynarodowej i wymianie informacji w maju bieżącego roku mężczyzna został zatrzymany przez niemieckie służby. Po zakończeniu procedur ekstradycyjnych i decyzji tamtejszego sądu został przekazany stronie polskiej, a następnie umieszczony w areszcie śledczym. Usłyszał zarzuty dotyczące m.in. wykorzystywania małoletnich za pośrednictwem internetu, posiadania i rozpowszechniania nielegalnych treści oraz podszywania się pod inne osoby. Grozi mu wieloletnia kara pozbawienia wolności. Policjanci z Lwówka Śląskiego, funkcjonariusze Straży Granicznej z Gołdapi oraz policjanci z Wałbrzycha przeprowadzili wspólną operację wymierzoną w zorganizowaną grupę zajmującą się handlem narkotykami. Dzięki skoordynowanym działaniom na terenie powiatów kamiennogórskiego i świdnickiego zatrzymano 5 mężczyzn oraz zabezpieczono ponad 270 gramów substancji zabronionych. Śledczy ustalili, że zatrzymani byli powiązani z przestępczym procederem, a część z nich odgrywała w nim kluczowe role. Najpoważniejsze zarzuty przedstawiono 41-letniemu mieszkańcowi powiatu kamiennogórskiego. Według ustaleń mężczyzna w warunkach recydywy wprowadził do obrotu narkotyki o wartości przekraczającej 48 tysięcy złotych. Na wniosek prokuratora Sąd Rejonowy dla Wrocławia Śródmieścia zastosował wobec niego tymczasowy, 3-miesięczny areszt. Podczas działań zabezpieczono środki odurzające i substancje psychotropowe, które mogły trafić na rynek i zasilić nielegalny obrót. Mundurowi podkreślają, że tego typu akcje są możliwe dzięki ścisłej współpracy różnych formacji, w tym przypadku policji z dwóch jednostek oraz funkcjonariuszy Straży Granicznej. Operacja jest kolejnym ciosem wymierzonym w środowisko zajmujące się handlem narkotykami. Pokazuje również, że skuteczna walka z przestępczością wymaga łączenia sił i działań w pełnej koordynacji. Dzięki temu możliwe jest realne ograniczanie skali nielegalnego rynku i zwiększanie poziomu bezpieczeństwa mieszkańców regionu. Sytuacja związana z masowym opuszczaniem kraju przez młodych obywateli Ukrainy w wieku od 18 do 22 lat wywołała duże poruszenie w Polsce. W sieci zaczęły pojawiać się liczne nagrania ukazujące długie kolejki samochodów i pieszych na przejściach granicznych, co natychmiast stało się tematem dyskusji w mediach społecznościowych. Opinie internautów są mocno podzielone. Część osób twierdzi, że nie ma w tym niczego niepokojącego i że młodzi ludzie powinni mieć prawo do edukacji i pracy za granicą, natomiast inni otwarcie wyrażają obawy, że napływ tak dużej liczby młodych Ukraińców do Polski może nieść ze sobą poważne konsekwencje społeczne i polityczne. Nowe przepisy weszły w życie 28 sierpnia. Od tego dnia mężczyźni do 22 roku życia mogą swobodnie przekraczać granice Ukrainy. Decyzja ta była realizacją wcześniejszej zapowiedzi prezydenta Wołodymyra Zełenskiego i, jak tłumaczyła premier Julia Swyrydenko, ma na celu umożliwienie młodym obywatelom zdobywania doświadczenia, kształcenia się i pracy poza granicami kraju.
Według przedstawicieli władz w Kijowie ma to przyczynić się do odbudowy państwa w przyszłości, kiedy ci młodzi ludzie powrócą z nowymi umiejętnościami. Rzecznik Ukraińskiej Służby Granicznej, pułkownik Andrii Demczenko, potwierdził, że obecnie każdy mężczyzna do 23 urodzin ma prawo wyjazdu. Ograniczenia nadal obowiązują jedynie osoby pełniące funkcje państwowe i samorządowe, które mogą podróżować wyłącznie służbowo.
Хлопці до 23 років, тобто якому 22 роки, там 10, 11, 12 місяців, нема ще повних 23 роки, їдете без проблем. Закордонний паспорт, резерв плюс, і їдете покоряти Європу, заробляти гроші. Так що вперед. Всім вдалих подорожей.
Decyzja władz w Kijowie budzi jednak spore kontrowersje. Poseł partii rządzącej Sługa Narodu Fedir Wenisławski przekonuje, że uniemożliwianie młodym ludziom wyjazdu byłoby błędem, bo Ukraina traciłaby w ten sposób całe pokolenie. Podkreśla, że nie mobilizuje się osób poniżej 25 roku życia, więc pozwolenie im na naukę i pracę za granicą jest racjonalne. Innego zdania jest socjolog Oleksandr Chladun, który ostrzega, że decyzja może przyspieszyć masową emigrację młodych i jeszcze bardziej pogłębić kryzys demograficzny Ukrainy. Z badań Instytutu Rating wynika, że około 20% Ukraińców w wieku od 18 do 29 lat deklaruje chęć stałego osiedlenia się poza granicami ojczyzny. To oznacza, że co piąty młody Ukrainiec nie wiąże swojej przyszłości z krajem. Do sprawy szybko odnieśli się także polscy politycy i komentatorzy życia publicznego. Konrad Berkowicz alarmował, że masowa ucieczka młodzieży w wieku poborowym kieruje się właśnie do Polski, a Maciej Naskręt zwracał uwagę, że to nie przypadek, iż Kijów pozwolił na wyjazd młodych mężczyzn i że może to być początek dużego problemu dla naszego kraju. W komentarzach polskich internautów pojawia się postulat przywrócenia wiz dla obywateli Ukrainy i wprowadzenia ścisłej kontroli granicznej. W opinii wielu osób państwo powinno samo decydować, kto i w jakim celu może wjeżdżać na jego terytorium. Coraz głośniej mówi się też o obawach dotyczących bezpieczeństwa, rosnących kosztów socjalnych i potencjalnego wpływu na rynek pracy. Temat budzi ogromne emocje i wszystko wskazuje na to, że w najbliższych tygodniach będzie jednym z najgoręcej dyskutowanych zagadnień w polskiej przestrzeni publicznej. Codziennie w Polsce i na świecie popełniane są tysiące przestępstw. Jeśli chcesz być na bieżąco z wiadomościami kryminalnymi, zachęcamy do polubienia filmu oraz do subskrypcji kanału.